Siema. Postanowiłem, że nagram taki krótki filmik i pokażę Wam w nim gadżety, które ostatnio kupiłem na jednym z chińskich portali. Są to rzeczy, które kupiłem dodatkowo do wyposażenia mojego samochodu, które mam nadzieję, że nie będą potrzebne, ale myślę, że dobrze jest je mieć w razie awarii bądź jakiejś kolizji, wypadku. Tym bardziej, że teraz mamy porę taką, jaką mamy, że bardzo szybko jest ciemno. I w związku z tym jestem mega podjarany tym, co kupiłem, bo naprawdę technologia poszła do przodu i można za nieduże pieniądze z niej skorzystać. Chociażby patrząc tutaj na ten taki trójkąt, który tutaj widzicie. Jest to lampa sygnalizacyjna, która ma solar, ma wbudowany akumulator. Możecie ją używać też jako lampę robo-, roboczą, pomocniczą gdzieś tam przy awarii auta, bo ma tryb L E D ów, świeci dużym światłem, e, tak, o, mniejszym światłem, ale też gdzieś, jeżeli staniecie na poboczu drogi, to możecie spokojnie, o, wyłączę lampę, spokojnie oznaczyć swoje miejsce postoju pojazdu. Możecie oznaczyć to też tak, albo w ten sposób. Mega zajebisty gadżet, polecam. Jeżeli ktoś planuje sobie zrobić prezent na święta, to myślę, że jest to idealne. Kolejnym takim prezentem myślę, że byłyby też takie pachołki, które w miejscu awarii możecie sobie rozłożyć. One mają rozkładaną podstawę z magnesem. Tu jest blaszka. Sam, sama w sobie lampa ma tutaj na dole magnes. I możecie użyć to jako latarkę roboczą. O. I też możecie sobie gdzieś tam sprawdzić, co tam się przydziało przy samochodzie. Ale tak jak wcześniejszy tryb, wkładacie sobie to w tą nóżkę, stawiacie i macie zabezpieczone miejsce, gdzie pojazd stoi w jakimś ruchu ulicznym, tak żeby nie robić dla siebie i dla innych zagrożenia. No i standardowy taki zestaw, który już wcześniej kupiłem parę lat temu, ale teraz kupiłem w większej ilości, to lampki, które też mają magnes, mają uchwyt i mają wiele trybów świecenia, łącznie tutaj z białym światłem jako lamp, jako latarki. E, można je us-, u-, u-, ustawić na jezdni, można je ustawić na pojeździe. Na przykład jeżeli gdzieś tam jedziecie sobie tak, jesteście pojazdem holowanym, zakładacie sobie z tyłu na samochód i mega fajnie to zabezpiecza miejsce albo pojazd. Jest to odporne na uderzenia, możecie to rzucić sobie i to spokojnie się nie rozpadnie. Samochód może po tym przejechać, będzie świeciło.
E, no mówię, różne tryby pracy. Pełne światło. Może wyłączę lampę. O, pełne światło. Mamy tutaj migające. No tu jest latarka. No to myślę, że też źle nie świeci. Zasilanie trzy paluszki, te najmniejsze. Tak samo w przypadku tamtych e, dwóch latarek. Tak samo e, małe paluszki, trzy sztuki w każdą. A tutaj mamy wbudowany akumulator do ładowania. No mega fajny gadżet, mówię, pochwalę się, ale pod kątem tego, żebyście sobie też zakupili, bo już nieraz mi się zdarzyło gdzieś w ciemności stanąć, a potem człowiek się zastanawiał, czy ktoś w ciebie nie wjedzie. A jak wiecie, takich sytuacji jest multum. Także polecam zakupy na, na przykład temu. Cały ten zestaw to jest około sto pięćdziesiąt złotych, ale to już tak maksymalnie, nie? Bo są różni sprzedawcy, myślę, że sto dwadzieścia, coś takiego i macie taki zestaw, nie? Polecam.